A ty idziesz ze mną czy nie? Idziesz? No to chodź. To chodź, lecimy. O, ale ogon w górę, super. Siemaneczko, dzień dobry. Kurde, temperatury z rana już nie rozpieszczają. Nie wiem, dziesięć stopni, dziewięć, rosa się zrobiła. <laughs> Tak stoję, mówię, zacznę nagrywać, za mną czarny bez, a wy mi piszecie w komentarzach, że ja taki opalony. Ja tylko opalony, opalony i z. <laughs> Idę, idę poprawiać, bo sypało, sypało, aż żal tego nie poprawić. Miłego oglądania. Tam na wejściu międzywojnie wpadało, a tu jakiś trybik. Jakiś trybik, czyli będzie trybić, mam nadzieję, że będzie trybić. Błyszczy się tak, że ciśnienie można załapać. Nie. <laughs> Ale zmyłka, ja myślałem, że sreberko. A to po prostu jakiś chyba tutaj takie, ale nie wiem, co to może być. Nie, nic to nie jest, po prostu taki krążek. Ram pam pam, no i mam pierwszy krąglinek. Co to jest? Dyszka Adolfowa. No i petarda. Super. O, dyszka Adolfowa. Po piętnastu minutach chodzenia jest petardinio. Który rok to nie pójdzie zobaczyć. Chyba już nie, one już takie zżarte są, także nic z tego. No ale fajnie. Jest patynka, jest patynka. Jest patynka. Gdzie ona mi się tu chowa? Patynka. Oj, <laughs> jakiś guziolek. Guziolek, dżinsolek. Nie. Marine. Waren, coś tam. Taki z koszyczkiem. Ale mnie to zrobiło. Teraz to już nie może być zmyłka. Bo jest monetka, widać od razu z góry. Pięknie. tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. I co my mamy? pięć groszy. pięć groszy z P R L u. Jakie ładne. Piękne.
Sygnał duch. Taki ledwo słyszalny i kopnięty. I co? Jest Adolfinio. Jest piąteczka Adolfowa. Który czterdziesty rok, bo one tak przeważnie wychodzą takie. czterdziesty trzeci chyba, tak? No nie wiem, który. Jest piąteczka Adolfowa, jest fajnie. Siemandero, przyjacielu. Widzę dzisiaj forma lepsza. Idzie pochodzić. Na pleckach nie leżymy. A to dobrze. I zielonka, ale wysech już teraz pięknie. Jest gapa z tymi skrzydłami. Kaszubska boratynka, ta jest jedyneczka. Ale jak to wyschło pięknie. No to jest Deutsche Reich. Tysiąc, który to to będzie rok? Tu nie ma Reichspfennig. A tu rocznik tysiąc dziewięćset, nie widzę. Widzę, widzę. Jak ja mówiłem, rocznika nie dojrzę, ale to... Haha, jest. O kurka, no jest, międzywojnie. A już chciałem powiedzieć, że jest Adolfowy wypad. Kurde, samymi wiatrakami sypie, a tu jedyneczka międzywojnie. No i petarda. Ale pięknie. Trzydziesty drugi? Trzydziesty drugi albo trzeci. Ale najpiękniejsze monetki świata. Petarda. A to chyba czas na stację pierwszą. <laughs> Po takiej monetce to aż miło sobie przysiąść. Nie będę mówił, że na izostarka, bo wy nie rozumiecie, to ja tak sobie nazywam izostarek. <laughs> Ale robię sobie stację pierwszą. Jest petarda. Dobra, za chwilę ruszam dalej. I po stacji pierwszej wpada takie okucie, może zapinka od książki jakiejś, od jakiegoś może modlitewnika. Coś takiego malutkiego. O, tak się pewnie zamykało, zatrzask jakiś był. Jest. Mówię, piska ładnie. Jest. Duża. Duża, duża, duża. Dawaj, duża do mnie. I ha, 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 drugie międzywojnie. Pięć groszy, ale petarda. Tarara, trzydziesty ósmy, ale pięknie. Dwa międzywojnia na jednym wypadzie. Jedyneczka, piąteczka, no to jest petardinio. Mega petardinio. <laughs> To jest super. Tam było zapięcie od książeczki, od modlitewnika, a to jest od Wielkiej Księgi chyba. Wielkiej Księgi Zaklęć, Czarów. <laughs> Co to zaklinam, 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 żeby jeszcze międzywojnia wpadło. Widzę. Czyżby czary zadziałały?
Ja, na kaszubską boratynkę. Przecież ja nie mówię, ja mówiłem zaklinam abracadabra, a nie tam i zaklinieren i kaszubsken boratinken, kurde, a to kaszubska boratyneczka wpada. Ale też fajnie. Wietrzycho się zrywa. Zapowiadają deszcze. Co jest? Ha, ha! I czary działają! Czary działają! Jest dwa grosze. Ha, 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 ha. Ale <laughs> Lony, widzisz, ja też umiem czarować. Z księgi zaklęć. <laughs> Zaklinam, zaklinam. trzydziesty piąty rocznik. <laughs> Ha, ha, ha. Mam jedynkę, dwójkę, piątkę, ale petarda. <laughs> Ja nie bujam w obłokach, ja to mam. Mam. Tarara. Co mam? Dziesięć. Dziesiąteczka fenolowa z cesarstwa. Ale piękna. Piękny stan. No, jest. Dziesięć fenolków. Pięknie. tysiąc dziewięćset siódmy czy pierwszy? Siódmy. tysiąc dziewięćset siódmy rocznik. No i mega. I kolejna zmyłeczka, bo mi waliło na Polmosa. Byłem święcie przekonany, że to Polmos, a to jest tysiąc dziewięćset czterdziesty jeden. Adolfowa dycha pewnie, tak jest. Adolfowa dycha, ale dziwny jakiś. Ja, czym ja tu biję, jak ja mam obrączkę na ręce. No taki dziwny sygnał. Jest zielona, zielona, zielona. Zielona to jest tak, obstawka na trzy możliwości. Albo cesarstwo, albo międzywojnie, albo Gdańsk. Szanowna komisjo. <laughs> Jest międzywojnie, dwójeczka. Kolejne dwa grosze z międzywojnia. Ale petarda. dwudziesty siódmy rocznik, ale mega. <laughs> Taki piękny strzał. Jeny. Tyle już dawno międzywojnia nie miałem na jednym wypadzie. Normalnie super, jak za starych dobrych czasów. Ale petardinio. A ten co tak lata nad moim niebem, a? A? Jakiś migiem chyba. O, konkret. Jest. Ale to będzie das ist das Kaszubsken Boratynken. Tak jest. Tak? O, to od razu widać. Jest jedyneczka.
Okej, na ostatnim filmie dałem wam <laughs> mini wykład odnośnie zakupu wykrywacza przez początkujących, przez chcących zacząć przygodę z tą pasją. Dzisiaj może troszkę parę słów wam powiem o sprzęcie, na którym ja śmigam. Jest to X P Deus ze słuchawkami W S pięć. Już wam pokazuję. Cewka jedenastka, słuchawki W S pięć. Bez panela. Bez panela. Nie mam panela. I teraz kwestia panela. Czy, czy jest on potrzebny, czy nie jest on potrzebny. Na pewno na panelu będziecie mieli więcej możliwości niż w tym menu. No w tym menu możecie tak samo zrobić sobie wszystko, poustawiać. Dyskryminację, tutaj czułość, grunt, yy, częstotliwość herców, tony, ile jest, może być yy, dwa tony, trzy, cztery, pięć, full. Ja chodzę na full tonach. Yy, głośność słuchawek, yy, wycięcie tam yy, jakichś tych. Yy, program szesnasty. Program szesnasty wgrany przez Arka, wiadomo, na panelu możecie yy, sobie zrobić swoje indywidualne ustawienia. Tutaj tyle nie pokombinujecie, możecie go podrasować trochę, ale jak masz kogoś z panelem i, i kto by mógł tobie to wgrać, to myślę, że kwestia panela jest kwestią taką sporną, no ale nie będę tu teraz yy, o panelu. To już niech, niech yy, posiadacze Deusa się na ten temat wypowiedzą. No mówię, programów mam w tej chwili szesnaście. szesnaście. Najlepszym programem do poszukiwań jest program drugi, yy, a szesnastka to jest tak zwany ten yy, duży śmietnik wgrany przez Arka z Green Camo. No i widzicie, czy będziecie chcieli yy, zakupić Deusa z panelem, czy bez, to już jest wasza yy, osobista rzecz. Wiadomo, Deus z panelem kosztuje yy, prawie dwa razy tyle, co w wersji tej Lite, czyli z samymi słuchawkami. No ale jak ktoś potrafi na słuch, a, a to polecam takiego. Dobry sprzęt za nieduże pieniądze. Stacja trzecia czy czwarta. <laughs> A to już na boratynkę nie wygląda, bo jest ciut większe. No, ale to jest dycha Adolfowa. <laughs> Same Adolfy, kurka. <laughs> Same Adolfy i międzywojnia. Dawać mi tu międzywojnia, a nie Adolfami mi tu sypie. czterdziesty pierwszy rocznik. Fajna dycha. Jest duża. A to będzie pewnie znowu Adolfinio, co?
Czy pyryl? A, nie. Nie, dycha Adolfowa. Jest dycha Adolfowa, kolejna. Kolejna dyszka Adolfowa. To już pewnie nie rozczytamy. I klamereczka. Nie taka, jakbym chciał. <laughs> Pewnie wiecie, jaką bym chciał. No ale jest klamerka. No to teraz, teraz to mam fanta na oko. Na samym wierzchu. Koreczek. Powiecie, że może nic szczególnego. Dla mnie chyba dzisiejsza petarda. F. Gleske, Neustadt West Preußen. Wytwórnia wód gazowanych Gleske z Wejherowa. Ale mistrzostwo. Jaki piękny koreczek. Petarda. Totalna petarda nad petardami. Chyba już na sam koniec. Zobaczę, bo strzeżę tego kaszubska anakonda. Tak? Strach się bać, to będzie to? Jest monetka. Jest monetka. Jezus, kurde, macie to takiego ekstrema? Ach, i co tu na koniec pada? Kaszubska boratynka. Tak? Ta jest. Jedyneczka jeszcze jedna do kompletu. <laughs> Dobra, spadamy. Tak jak rzekłem, tak zrobiłem. Zszedłem z pola. Patrzcie, tych śmieciuchów to jest naprawdę, to jest mnóstwo. Mnóstwo takich małych blaszek, pierdołek. No dzisiaj tylko o dziwo chyba jeden taki polmosidło się trafiło. Także śmieci kolejny raz wysprzątane, będzie znowu czyściej. I tu dzisiejsze fanciory. No monet, kurczę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na piętnaście. piętnaście monetek. Fant dnia, jak dla mnie, koreczek. No moje ukochane międzywojnia, moje ukochane międzywojna w pięknym stanie. Są fenole, kaszubskie boratynki. Jest totalna petarda. I koniec na dzisiaj, koniec chodzenia. Ale było fajnie, mega, tyle międzywojnia, tyle ogólnie monetek, że Adolfinie to Adolfinie, ale że międzywojnia wpadło na koniec ten koreczek, totalna petarda. Kochani, wiecie, jak wam się spodobało, a jesteście na przykład nowi na kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału, włączenia dzwoneczka. No i co, na koniec filmiku dajemy czarnego kciuka, bo czarne kciuki wymiatają. Widzimy się na następnym filmie. Na razie, trzymajcie się, miłego dzionka.